Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku naszego Stara. Więc mamy kolejne cztery gazetki od sto trzydzieści do sto trzydzieści trzy oraz kolejne cztery paczuszki z częściami do naszego staruszka. Więc przejdźmy do przejrzenia pierwszej gazetki i klepnijmy te elementy. Pierwsza gazetka numer sto trzydzieści, montaż modułu kierunkowskazu, czyli tak jak producent obiecał, dośle, y, elementy, które usuną usterkę z kierunkowskazami. Mamy instrukcję zamontowania płytki. U mnie kierunkowskazy działają, więc nie będę zmieniał na razie i wymieniał żadnych elementów elektronicznych. Zostawię to. Tak więc, y, ci, którzy mieli problem z kierunkowskazami, z numerem sto trzydzieści otrzymaliśmy rozwiązanie problemu. Mam nadzieję, że będzie u Was wszystko już teraz działało. Gazetka sto trzydzieści jeden, bierzemy ją na stół. sto trzydzieści jeden. Montaż zewnętrznych akcesoriów w skrzyni ładunkowej. Mamy instrukcję składania, będzie potrzebna nam tylnia paka. No i wypakujmy nasze części. Elementy mamy już wypa-, wypakowane, troszeczkę drobnicy. Przygotujmy naszą pakę. W następnym punkcie montażu będą nam potrzebne elementy sto trzydzieści jeden E, sto trzydzieści jeden F oraz sto trzydzieści jeden B, sztywny hol. Mamy dwa wpusty, jak widzicie, tu takie półksiężyce i będziemy montować na odrobinkę kleju oba te elementy. Bierzemy element sto trzydzieści jeden E, umieszczamy go w tym oto miejscu z odrobiną kleju, żeby nam ładnie trzymało. Następny sto trzydzieści jeden F.
Otwór mniejszy niż wpust. Nie chce wejść. Będziemy go musieli lekko poszerzyć. Powiem Wam, że ciężko wchodziło, ale element już jest na swoim miejscu. Także bierzemy sztywny hol, umieszczamy go tutaj na tych uchwytach i zabezpieczamy elementem blokady sto trzydzieści jeden H. Mamy takie dwa otworki i ładnie nam trzyma. Odwracamy naszą pakę na drugą stronę. Mamy kolejne tutaj wpusty. Będziemy na wcisk mocować lewarek. Zobaczmy, jak to miało być na wcisk, ale tu jest taki luz, że tu nie ma co wcisnąć. Więc zostawimy to w ten oto sposób. Nie ma co za dużo kombinować, ewentualnie na delikatną kroplę gdzieś tu się kleju złapie. Dobra. Także w każdym bądź razie moc-, mocujemy tutaj nasz lewarek. Ja go później, y, postaram się przymocować, żeby się trzymał, ponieważ u mnie to się nie chce trzymać. Odkładam go na bok. Nie dawał mi spokoju ten lewarek, więc, y, zerknąłem sobie do instrukcji, bo czasami człowiek z pamięci leci. Y, po odwróceniu go w drugą stronę rzeczywiście lewarek wchodzi na wcisk, tak jak tutaj widzicie. O, i ładnie trzyma. W następnym kroku będziemy montować haki U.
Odwracamy naszą pakę i tu mamy otwory, w które będziemy umieszczać nasze haki. Zobaczymy. No jest luz, więc bez kleju się nie obędzie, jak w instrukcji. Także w te miejsca montujemy nasze haczyki. Mamy ich ile? Trzy, cztery. Także raz, dwa, trzy i cztery do zamontowania. Także umieszczam haki na swoim miejscu i zaraz do Was wracam. Z odrobiną kleju. Widać, ucieka. Wszystkie cztery haczyki w postaci U na swoim miejscu. Upewniłem się, czy haki ładnie trzymają, chwyciły. Pozostaje nam jeden element z tej gazetki. Jest to element skrzyni tylnych drzwi bodajże, o ile dobrze pamiętam. Więc odkładamy go na bok i przechodzimy do kolejnej gazetki. Gazetka numer sto trzydzieści dwa. Montaż odblasku. Szybki montaż tu będzie. I gazetka sto trzydzieści trzy. Wypakujmy części. Elementy mamy wypakowane. Połączmy nasz odblask w całość i wróćmy po naszą część tylnej skrzyni. Skrzynię już mamy. Mamy dwa otwory. Jeden jest większy, drugi mniejszy wpust, więc wystarczy je dopasować i element już jest na swoim miejscu. Trzyma się, więc nie musimy używać kleju. Jeśli chcecie, to sobie wzmocnicie klejem. Także to wszystko z tej gazetki. Przejdźmy do następnej. Gazetka ostatnia, sto trzydzieści trzy. Montaż klapy ładunkowej.
Instrukcja składania i numer sto trzydziesty czwarty, w którym otrzymamy tylnią belkę poprzeczną, łączniki, krótka belka poprzeczna i pin. Więc przejdźmy do wypakowania ostatnich elementów. Elementy mam wypakowane, przygotowane do montażu. Tak więc przechodzimy do naszych wsporników. Mamy trzy sztuki. Rozróżnić je możemy, że boczne mają po dwa piny, wpusty i wiemy, jak zamontować, więc te przychodzą tu na te dwa boki, a ten z tym jeden z jednym na sam środek. Tak więc umieszczamy je na swoim miejscu i elementy są zamontowane, trzymają się, kleju nie trzeba. Bierzemy nasze deseczki i też montujemy po kolei, delikatnie, żeby nie ułamać. Różnie bywa. I tu już popełniłem mały błąd. Nie zwróciłem uwagi, że z większą ilością otworów dajemy na górę. W ten oto sposób. Dobrze, tu dajemy nasze dwa elementy sto trzydzieści dwa G. I w ten oto sposób mamy pierwsze elementy zmontowane. W następnym kroku wracamy do elementu, który pozostał nam z poprzedniej gazetki sto trzydzieści jeden G. Yy, wciskamy go. Mamy dwa wpusty krótkie, dwa długie. Długie umieszczamy w deseczce w ten oto sposób. Kolejne dwa elementy sto trzydzieści trzy D, wsporniki ławki. Też mamy na dwa wpusty. Jeden mniejszy, drugi większy. Ładnie nam siadło. Docisnęliśmy i się dobrze to trzyma. Bez kleju oczywiście. Elementy na swoim miejscu. Jeszcze szybciej odwracamy na drugą stronę. Krok mały pominąłem. Mamy dwa wpusty. Element z gazetki sto dwadzieścia trzy. I tej części nie montujemy jeszcze. Zgodnie z instrukcją jest napisane, że jest to podgląd i zalecamy pozostawienie niezmontowanej części do czasu ostatecznego montażu. Zwróćcie uwagę, żebyście sobie nie narobili problemu. To przyjdzie na sam koniec w to miejsce tutaj bodajże. Więc zostawiamy tę część i to by było na tyle z dzisiejszego montażu. Części nam pozostają już do następnych gazetek. I cóż, tu mamy nasz zmontowany dzisiejszy element. Tu drugi odblask, więc czekamy na kolejne ostatnie gazetki. Jestem ciekaw, jak oni rozłożą nam te ostatnie sześć gazetek. Tak jak kiedyś wspomniałem, pani twierdziła, że w ostatniej paczce będzie więcej gazetek. Jak będzie, okaże się. Zobaczymy, czy nas zaskoczą i czy to może będzie ostatnia paczka. No nie wiem. Trzymajcie się, dzięki za uwagę. Pozdrawiam, dziękuję za kciuki w górę, komentarze. Bardzo mi miło i do następnego razu. Cześć!